Witam, ja nazywam się Dawid Muszyński, a to moja lista 10 najgorszych ekranizacji komiksów, jakie kiedykolwiek powstały. Nie mamy co przyciągać, zaczynamy. Miejsce 10. Spirit, Duch Miasta. Frank Miller po sukcesie, jakie odniosło Sin City i 300, uwierzył, że ekranizacje jego komiksów mogą podbić Hollywood. Postanowił więc sam wyreżyserować kolejny film i wyszło mu to bardzo, bardzo słabo. Nie pomogła nawet gwiazdorska obsada, w której znaleźli się Scarlett Johansson, Eva Mendes czy Samuel L. Jackson. Spirit jest filmem bez komiksowego klimatu i bez humoru. Miejsce 9. X-Men Geneza Wolverine. Jeden z najbardziej rozpoznawalnych mutantów Marvela doczekał się w końcu własnego filmu. Niestety jest to jedna z tych produkcji, o której chcielibyśmy jak najszybciej zapomnieć. Istnieje nawet plotka, że studio, chcąc wytłumaczyć jakoś swoją wpadkę, wypuściło do sieci surową wersję filmu bez efektów specjalnych na miesiąc przed oficjalną premierą. W ten sposób mogli wytłumaczyć niskie wpływy z biletów i rozpocząć pracę nad kolejną częścią. Miejsce 8. Elektra. Nie wiem, czym kierowali się producenci, dając pokaźny budżet na ten film, widząc, jak tragicznie został przyjęty Daredevil. Może stwierdzili, że faceci chcą oglądać na ekranie biegającą Jennifer Garner w czerwonym lateksowym stroju. Moim zdaniem nie był to ładny widok. Miejsce 7. Wojownicze Żółwie Ninja 3. Jak uwielbiałem Żółwie Ninja, jak byłem mały, tak ten film mocno odbił się na mojej psychice. Raffaello i spółka przenoszą się w czasie, by pomóc samurajom w walce o scepter czasu. Film został pozbawiony nowojorskich klimatów i Shreddera, a bez tego cała opowieść się wali. Miejsce 6. Superman Powrót. Osobiście wolałbym, by nie wracał. Bryan Singer zniszczył Supermana tak, że nie było nawet czego zbierać. Pomijając już tragicznego Briana jako syna z Kryptonu, to tutaj nie było żadnej opowieści, ciekawości, finezji. Nie pomógł nawet Kevin Spacey jako złowrogi Luthor. Na szczęście już jest lepiej. Wszyscy czekamy na nadchodzący film Batman vs Superman – Świat Sprawiedliwych. Będzie się działo. Miejsce 5. Punisher. Wersja z 1989 roku z Dolphem Lundgrenem to klasyk, z którym trudno wygrać. Co nie znaczy, że niektórzy nie próbują. W 2004 Frank Castle powrócił. Zagrał go Thomas Jones, a jego przeciwnikiem został John Travolta. Czy muszę mówić coś więcej? Travolta jako czarny charakter? To się sprawdziło tylko raz, w Bez twarzy. I to był wyjątek. Miejsce 4. DareDevil. Jeszcze do niedawna był to jeden z najgorszych filmów Marvela, jaki kiedykolwiek został stworzony. Jednak dzięki wersji reżyserskiej oraz serialowi nakręconemu przez Netflix, DareDevil odzyskał honor. Film sam sobie nie był zły, ale gra Bena Afflecka już tak. Mam nadzieję, że lepiej mu wyjdzie granie Batmana, bo inaczej fani go ukrzyżują.
Miejsce trzecie. Batman i Robin. Pierwszy Batman w historii, który miał sutki na swojej zbroi. George Clooney do dziś przeprasza wszystkich za udział w tym filmie. Nie wiem, kto wpadł na ten szatański plan, by z Arnolda Schwarzeneggera zrobić genialnego naukowca Freeza, ale powinien za to dostać dożywotni zakaz zbliżania się do studiów filmowych. Po tym ciosie Batman jeszcze długo nie mógł się podnieść. Na szczęście pomógł mu Christian Nolan. Miejsce drugie. Kaczor Howard. Za produkcję tego potworka odpowiada sam George Lucas.
This is where he lives. He's 27 years old, single but searching.
Cała historia ma potencjał na fajny film. Postać Kaczora Howarda wciąż wzbudza pozytywne emocje, o czym mogliśmy się przekonać w końcowej scenie Strażników z Galaktyki.
Favorite sports, windsurfing and aikido. Favorite pastimes, cigars and sex.
Jednak ta realizacja rozczarowała wszystkich, a scena kopulacji Kaczora z ziemską kobietą do dziś budzi koszmary.
He has everything except fulfillment. And then one night,
No i miejsce pierwsze, Fantastyczna Czwórka. Film, który powstał tylko i wyłącznie dlatego, że 20th Century Fox nie chciało stracić praw do postaci Fantastycznej Czwórki.
Johnny, Reed. This guy doesn't take orders well.
Po nic innego.
Yeah, especially when people are sick.
Efekt tak wkurzył Marvela, że skasował wszystkie serie komiksów z tymi bohaterami.
Don't let any of this lab coats get you tonight.
Postanowili, że tego chłamu nie da się promować.
If I do, I know who to call.
I nie ma co im się dziwić. Film jest tragiczny. I to by było na tyle. Jeśli nie zgadzacie się z moją listą lub twierdzicie, że jakiegoś filmu tam zabrakło, to piszcie do nas na Facebooku lub puśćcie mi tweeta. Ja tymczasem się żegnam. Do zobaczenia za tydzień.